Zarówno jedna i druga drużyna stworzyły sobie dużo sytuacji i stąd, stąd te bramki, także e, Górnik tutaj w tym, w tym gra, gra, gra praktycznie trzema napastnikami. Być może stąd takie, stąd tyle bramek.
Twoim zdaniem remis zasłużony, czy któraś z drużyn powinna była wygrać to spotkanie?
Ja myślę, że, że remis zasłużony, bo w pierwszej połowie Górnik miał przewagę, w drugiej wydawało się, przynajmniej z boiska mnie, że, że, że my, my stwarzamy jakieś tam sytuacje i strzelamy, strzeliliśmy dwie bramki, także remis, myślę, wydaje, że jak najbardziej zasłużony.
W tym przebiegu, jak to wyglądało, że już przegrywaliśmy dwo, dwiema bramkami, to trzeba go szanować.
Nie miałeś takich wątpliwości, chwil zwątpienia. Górnik prowadził trzy jeden, do przerwy było trzy jeden dla Górnika i potem
No i potem tam na początku drugiej połowy od razu mieli sytuację na cztery jeden powiedzmy. Tam no, wspólnie z obrońcem po prostu, po prostu zrobiliśmy tak, że nie było bramki. No i w, w tym momencie, tak mi się wydaje, Górnik się poczuł już zwycięzcą tego meczu i jak było widać również dzisiaj, to gra się do końca.
obie drużyny mają nadal szansę walki o ósemkę, nadal jesteście w grze o ósemkę.
No i o to, o to dalej będziemy walczyć. Na pewno nie odpuszczamy ósemki, bo jest, jest to dużo, dużo lepsze grać w pierwszej ósemce jak w tej drugiej. Ja wolałbym jeden rok odpocząć od tej dolnej ósemki.
Do przerwy wygrywaliście trzy jeden. Co się później stało?
No widać na boisku, co się stało. Trzeba drugą połowę zobaczyć dokładnie, przeanalizować na spokoju, pooglądać to, co się działo. No, no co, można tak powiedzieć, pierwszą połowę trzy jeden wygraliśmy, drugą połowę dwa zero przegraliśmy. No i tyle.
Brak Radka Sobolewskiego był bardzo odczuwalny w środku pola.
No tak, nie wiem, nie wolno, nie wolno tak mówić. Ktokolwiek wypada z, z tego składu, no, no musi być następny, który wchodzi i zespół musi pomóc temu zawodnikowi i zagrać bez każdego innego zawodnika. No, po to jest zespół. Także tutaj mówić o, konkretno o kimś jednym, no ja bym tak nie, nie robił.